Hejka kochani, witam Was na moim kanale. I dzisiaj moja mama ma urodziny. Ja wróciłam ze szkoły i z trzech sklepów. Byłam między innymi w Rossmannie, w Kiku i w Pepco. Jednak kupiłam wszystko w Rossmannie, ponieważ w Kiku i w Pepco było mega, mega drogo. I też nie było dosyć dużo fajnych rzeczy. I mam moją siatę. Moja mama jest w pracy, ale muszę zapakować jakoś to ładnie. I mamy tak. Wszystko kupiłam w Rossmannie. Mamy taką scrunchie. Jest w mega ładnym kolorze. Mamy takie ciasteczka. Mamy również takie wafle, ale to dla mnie. Mamy Raffaello, moja mama mega lubi. Mamy przepięknie pachnącą świeczkę. Ona jest o zapachu kokosa, ale pachnie takimi lodami kokosowymi. O, i najdroższą rzeczą jest kula do kąpieli. Prześlicznie pachnie. To jest romantyczny wieczór. Co ja kupiłam? Romantyczny wieczór, no. Kula do kąpieli. Ona ma tutaj jakieś takie goździki, takie różne rzeczy. Myślę, że mojej mamie się spodoba. O, jeszcze Daim, który moja mama kocha. I mamy łącznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć rzeczy. Ale wiadomo, jeszcze zrobię laurkę. Moje rodzeństwo bardzo chętnie się przyłączy. Pewnie większość ja zrobię, ponieważ moje rodzeństwo nie jest dosyć zdolne do takiej rzeczy, ponieważ jest ono od 2 do 6 lat, jeszcze ja, bo mam brata, który ma 2 lata, brata, który ma 4 lata i siostrę, która ma 6 lat. Dlatego no, przyłączcie się ze mną do tego. Jeszcze mam jakieś chusteczki, ale to takie, wiecie, potrzebne rzeczy do torby. I torbę odkładamy i mam... I zobaczcie, jak to wygląda.
Tutaj są te rzeczy. Jeszcze te wafle są dla mnie, ale myślę, że z mamą sobie zjemy na spółkę. I no. Jest teraz tak cicho, bo zamknęłam drzwi, a zawsze jak nagrywam, to nie zamykam tych drzwi, ale za tymi drzwiami moje rodzeństwo się tak drze. Pomińmy to. I teraz wybiorę jakąś taką ładną torbę. Tą taką na ten, bo zapomniałam kupić. Serio. Nie wiem, czy ja w ogóle mam. Zobaczymy. Obmyśliłam, że będzie to włożone do takiego pudełeczka, ale ja muszę je ozdobić, ponieważ no nie wygląda ładnie. <laughs> No i takie będzie to ułożenie. Pewnie świeczkę, nie wiem, co ja zrobię ze świeczką, bo się nie domyka, chyba że położę ją tak, to wtedy się domyka. I co? Będziemy teraz ozdabiać. Mam jeszcze takie, zostało było takie. A ja obmyśliłam, że po prostu tego nie użyję, bo po prostu mi się to nie przyda. Chyba że nie. I będę ozdabiała teraz. Nie wiem, dlaczego robię to na dywanie tutaj na podłodze, ale tak mi jest wygodniej. Aha, i chciałam kupić dla mojej mamy długopis, ale w Rossmannie były po 9 zł. 9? Po 13 zł. Dlatego nie kupiłam, ale mam jeszcze takie fajne, nieużywane. Mojej mamie się przydadzą, bo moja mama jest nauczycielką. Nauczycielką, mhm. Ale no, jakby przyda jej się. Z tym, że jest nauczycielką, to żartowałam, ale po prostu nie mogę powiedzieć jej zawodu. <coughs> Jest normalne, ale po prostu nie, bo nie mam zgody.